Jak oceniam mecz? No wydaje mi się, że byliśmy z drużyną zdecydowanie lepszą. Przeciwnik nie stworzył jakiejś klarownej sytuacji. Mieli parę strzałów, mieli tylko i wyłącznie z dystansu. Myślę, że w obronie zagraliśmy poprawnie tam. Myślę, że zagraliśmy na czwórkę z plusem. Młode chłopaki wybiegane. No jakoś, no mówię, no młody zespół, jak strzela się jedną, drugą bramkę, to później się podpalają, podłamują troszeczkę i więcej miejsca się robi na boisku. Myślę, że wygraliśmy zasłużenie, oby tak dalej. Teraz jedziemy dość teraz mamy napięty terminarz. Wtorek, czwartek, sobota. Także myślę, że zdrowia zostawiliśmy dużo. Trzeba było troszkę w końcówce oszczędzać siły. Trener robił zmiany. Myślę, że to było dobre posunięcie i oby tak dalej. Życzymy sobie kolejnych zwycięstw.
Pytanie. W ostatnim meczu u siebie sprowokowałeś karnego, dzisiaj strzeliłeś karnego. Co mecz jesteś zamieszany w strzały z jedenastki. No masz jakiś magnes, który przyciąga cię do takiej sytuacji, czy co?
Nie, patentu jakiegoś nie ma. Mówię, w tym pierwszym meczu to było zwykłe poślizgnięcie się i taki troszkę niefart. Zawodnik, przeciwnik się poślizgnął, ja się poślizgnąłem, sędzia gwiznął, było bez kartki, także mówię, bez złośliwości. A jeśli chodzi o jedenastki, no to tak licząc parę meczy do tyłu, podchodzę do tych jedenastek. Pytałem wcześniej, czy Sławek nie chce strzelać na hat-tricka. Mówi strzelaj, przełam się. Także myślę, to jest moja pierwsza bramka w tej rundzie i myślę, że to będzie na przełamanie, jak i Jarek Siwek. Także myślę, że teraz będzie tylko i wyłącznie lepiej.
W poprzednich meczach, znaczy bywało, że grałeś w ataku, do jakiegoś czasu grasz w obronie, dzisiaj też i z konieczności. I przy okazji, jak się gra z nieetatowym bramkarzem? Dzisiaj zagrał Marek Pączek. Zazwyczaj, jeżeli tworzysz parę stoperów, to za tobą jest Janusz Piątek. Jak się grało?
Znaczy nie, myślę, wydaje mi się, że no w tych meczach trzeba powiedzieć, trzeba przyznać, że to był najlepszy zespół, z którym dotychczas graliśmy, bo grali bardzo mądrze. Na początku, ja mówię, później pierwsza, druga, trzecia bramka posypało się. Jeśli chodzi o parę stoperów, no to zawsze był Gawłowicz przy boku, no nie teraz życzymy mu zdrowia, troszkę kontuzja go dopadła, myślę, że wróci wkrótce. Jeśli chodzi o Marka, no zagrał po długiej przerwie, nie grał, no, ale to jest doświadczony bramkarz, myślę, że jeden mecz, dwa mecze i będzie to samo co z Jankiem, także mamy dwóch równorzędnych bramkarzy, nie możemy sobie narzekać, no. Także myślę, że będzie dobrze. Jeśli chodzi o bramkarzy, to gadujemy się, także jest dobrze, jest okej.